Dzień dobry, drodzy emeryci, drodzy widzowie. Mam dziś dla Was naprawdę pilną i niezwykle ważną wiadomość, bo to, o czym dzisiaj powiem, dotyczy setek tysięcy osób w całej Polsce. Otóż Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął właśnie ogromną operację przeliczania emerytur. To nie jest plotka, to nie są medialne spekulacje. To oficjalnie potwierdzona informacja. Od listopada 2025 roku ZUS wchodzi w etap masowych przeliczeń świadczeń, które w praktyce oznaczają wyższe emerytury dla wielu seniorów. Według danych, do których dotarłem, przeciętna podwyżka wyniesie około 230 zł miesięcznie, ale to tylko średnia. Znane są przypadki, w których świadczenia wzrosną nawet o 800 zł miesięcznie, a osoby spełniające określone warunki otrzymają jednorazowe wyrównania sięgające nawet 14 tysięcy złotych. Brzmi to naprawdę poważnie i tak właśnie jest. Ale jak zwykle w przypadku ZUS-u diabeł tkwi w szczegółach. Kto może liczyć na podwyżkę? Zacznijmy od tego, że podwyżki nie obejmą wszystkich emerytów. Nie ma tutaj automatycznej równości. Rząd i ZUS wskazali konkretne grupy, które mogą liczyć na korzystniejsze przeliczenia. Najważniejsze kryterium to wiek i rok urodzenia. W roku 2025 wnioski o przeliczenie mogą składać kobiety urodzone w 1965 roku i wcześniej oraz mężczyźni urodzeni w 1960 roku i wcześniej. To właśnie te roczniki osiągnęły już powszechny wiek emerytalny i mogą skorzystać z ponownego ustalenia wysokości świadczenia. Ale to nie wszystko. Dodatkowe korzyści przewidziano również dla kilku szczególnych grup. Pierwsza z nich to tak zwani emeryci czerwcowi, osoby, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach od 2009 do 2019 roku. To właśnie oni przez wiele lat byli pokrzywdzeni przez przepisy, które sprawiały, że ich świadczenia były obliczane na mniej korzystnych zasadach. Druga grupa to seniorzy, którzy mimo uzyskania prawa do emerytury nadal pracowali i odprowadzali składki, ich wysiłek i dalsza aktywność zawodowa teraz wreszcie zostaną docenione. Trzecia grupa to osoby, które dostarczyły nowe dokumenty potwierdzające staż pracy lub dodatkowe okresy zatrudnienia, dokumenty, których wcześniej ZUS nie uwzględnił. Kolejną kategorię stanowią osoby, które należały do otwartych funduszy emerytalnych, OFE, i przeszły na emeryturę przed 2017 rokiem. Dla nich również otwiera się teraz szansa na korzystniejsze przeliczenie. Ostatnią grupą są ci, którzy wcześniej skorzystali z emerytury wcześniejszej, ale dziś osiągnęli już powszechny wiek emerytalny. Oni również mogą wnioskować o ponowne ustalenie świadczenia. Ile wyniosą podwyżki?
ZUS nie wprowadza jednolitego wzrostu, bo każde przeliczenie zależy od indywidualnej historii ubezpieczeniowej. Dla niektórych będzie to kilkadziesiąt złotych, dla innych nawet kilkaset. Na przykład osoba, która po przejściu na emeryturę pracowała jeszcze 3 lata, może otrzymać około 200 złotych więcej miesięcznie. Ci, którzy przepracowali 6 lat, mogą liczyć nawet na 500 złotych podwyżki co miesiąc. Emeryci czerwcowi, którzy potencjalnie byli najbardziej poszkodowani przez stare przepisy, mają otrzymać średnie podwyżki w granicach od 160 do 230 ZE miesięcznie, a oprócz tego jednorazowe wyrównania od 1000 do 1800 zł. Ale są też przypadki, w których ZUS wypłaci nawet kilkanaście tysięcy złotych wyrównania, zwłaszcza osobom z bardzo długim stażem składkowym lub tym, które korzystają ze specjalnych zasad przeliczeń. Dlaczego ZUS dokonuje tych przeliczeń? Trzeba przypomnieć historię, o której wielu z Was zapewne słyszało. W latach 2009 do 2019 osoby przechodzące na emeryturę w czerwcu miały ogromnego pecha z powodu różnic w sposobie waloryzacji składek. Ich świadczenia były niższe nawet o kilkaset złotych miesięcznie w porównaniu z osobami, które przechodziły na emeryturę w innych miesiącach. To była oczywista niesprawiedliwość. W roku 2021 Trybunał Konstytucyjny orzekł, że przepisy te były niezgodne z zasadą równości wobec prawa. Po tym wyroku rząd był zobowiązany do przygotowania rozwiązań naprawczych i właśnie 1 czerwca 2025 roku weszły w życie przepisy, które otwierają drogę do przeliczenia emerytur i wypłaty wyrównań. Jak złożyć wniosek o przeliczenie? Tutaj warto rozróżnić dwie sytuacje. Dla emerytów czerwcowych ZUS przewidział ułatwienie, nie muszą składać żadnych wniosków, ich świadczenia zostaną przeliczone automatycznie, a pieniądze trafią na konta od lipca 2025 roku do marca 2026 roku. Inaczej wygląda sytuacja pozostałych seniorów. Osoby, które kontynuowały pracę po przejściu na emeryturę, mają nowe dokumenty lub należały do OFE, muszą złożyć wniosek o przeliczenie. W tym celu trzeba wypełnić formularz ZUS RWPS dostępny na stronie ZUS w każdej placówce lub można go zamówić pocztą. Wniosek można złożyć osobiście, przez pełnomocnika, pocztą lub elektronicznie przez Platformę Usług Elektronicznych ZUS, PE-ZUS. Do dokumentów warto dołączyć wszystko, co może wpłynąć na zwiększenie emerytury, świadectwa pracy, zaświadczenia o zarobkach, okresy służby wojskowej, urlopy wychowawcze czy nawet potwierdzenia ukończenia studiów. ZUS ma maksymalnie 60 dni na wydanie decyzji, ale w praktyce wiele spraw rozpatrywanych jest szybciej, o ile dokumenty są kompletne. Czy warto składać wniosek? Zdecydowanie tak. Eksperci są zgodni. Nawet jeśli po przeliczeniu świadczenie wzrośnie tylko o kilkanaście złotych, to emerytura nigdy nie zostanie obniżona.
Najgorszy możliwy scenariusz to utrzymanie dotychczasowej kwoty, a w najlepszym wzrost o kilkaset złotych miesięcznie. Warto też pamiętać, że każda podwyżka jest naliczana z wyrównaniem wstecz od dnia złożenia wniosku lub od dnia, w którym nabyło się prawo do korzystniejszego przeliczenia. Ile wynosi podwyżka na rękę? Oczywiście każda podwyżka jest opodatkowaną i oskładkowana na tych samych zasadach co cała emerytura. Od kwoty brutto ZUS odprowadza 9% składki zdrowotnej oraz 12% podatku dochodowego od nadwyżki ponad kwotę wolną. Czyli jeśli podwyżka wyniesie 500 zł brutto, to na rękę emeryt otrzyma około 440 zł netto. Wciąż jest to jednak realny i odczuwalny wzrost, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdy koszty życia rosną z miesiąca na miesiąc. Ile to wszystko będzie kosztować? Według szacunków Ministerstwo Finansów i ZUS ponowne przeliczenie emerytur będzie kosztować budżet państwa od 3 do 4 miliardów złotych rocznie. Samych tylko emerytów czerwcowych jest około 300 tysięcy zero, a ich średnia podwyżka to od 160 do 230 ZEU miesięcznie plus wyrównania rzędu 1000 do 2000 zł. Rząd podkreśla jednak, że nie jest to żadna forma prezentu, lecz działanie naprawcze, które ma wyrównać wieloletnie niesprawiedliwości i uwzględnić dodatkowe okresy składkowe wielu seniorów. Środki te pochodzą z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, który i tak co roku jest zasilany ogromną dotacją z budżetu państwa. W roku 2025 ta dotacja ma wynieść ponad 85 miliardów złotych. Najczęściej zadawane pytania, prosta odpowiedź, czy każdy emeryt otrzyma podwyżkę? Nie. Tylko ci, którzy spełniają określone warunki dotyczące wieku, dokumentacji i składek. Czy trzeba składać wniosek? Nie, nie wszystkim. Emeryci czerwcowi nie muszą. Ich świadczenia zostaną przeliczone automatycznie. Pozostali muszą złożyć formularz ZUS RWPS. Ile można dostać wyrównania? Od kilkuset złotych do nawet 14 tysięcy złotych, wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Kiedy można spodziewać się pieniędzy? Automatyczne przeliczenia ZUS realizuje już od lipca 2025 roku do marca 2026 roku. W przypadku wniosków indywidualnych ZUS ma 60 dni na decyzję. Czy ZUS może obniżyć świadczenie? Nie, w razie mniej korzystnych obliczeń pozostaje dotychczasowa kwota. Podsumowując, nowe regulacje oznaczają realne korzyści dla wielu emerytów, zwłaszcza tych, którzy przez lata byli pomijani przez system. Przeliczenia będą realizowane etapami, najpierw automatycznie dla emerytów czerwcowych, a następnie dla tych, którzy złożą wniosek. Wyrównania dotyczą okresu od 1 lipca 2025 roku do dnia wydania decyzji, a nowe świadczenia zaczną obowiązywać od 1 stycznia 2026 roku. Dla pozostałych seniorów ustawodawca przewidział czas 6 miesięcy na złożenie wniosku o przeliczenie. Warto to zrobić jak najszybciej, bo każde przeliczenie może przynieść wymierne efekty finansowe, nawet kilkaset złotych miesięcznie więcej.
Choć cała operacja jest ogromnym obciążeniem dla budżetu, to trzeba uczciwie powiedzieć, jest to działanie sprawiedliwe i potrzebne. Wyrównuje błędy, które powstały w poprzednich dekadach i przywraca elementarną równość między emerytami. I na koniec, drodzy widzowie, ważna wiadomość. ZUS potwierdził również dodatkową wypłatę dla osób urodzonych między 1949 a 1969 rokiem. Jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, koniecznie zajrzyjcie do komentarza pod tym filmem. Tam zostawiam wam wszystkie szczegóły, a ja zawsze proszę was o polubienie tego materiału i subskrypcję kanału, żebyście nie przegapili żadnych nowych informacji o zmianach w systemie emerytalnym. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.